Dziedziczka, odcinek 71. Występuje. Muszę ci coś powiedzieć. Mam dość tajemnic. Zielone pole jest Pedra. To Pedro jest właścicielem? ja też nie mogłem uwierzyć. Dowiedziałem się po naszym spotkaniu. A co z facetem, o którym mówił Dante? Nie było go na kongresie. Prawdopodobnie jest figurantem. To wszystko fikcja? Tak. Nie ma biur w Nowym Jorku i tajemniczego właściciela. Wszystko dzieje się w Meksyku. Nie do wiary. Mój brat jest milionerem i sprytnym człowiekiem. Może sprowadzić na nas kłopoty. To do jego firmy przeszli nasi klienci. O nie. To nie wszystko. Co jeszcze? To Pedro okradł Del Monte avocado. Okradł ojca i nas wszystkich. Ale mówiłeś, że kłamałem, oszukałem was, żeby go chronić. Nie chcę widzieć tego idioty! Mateo, nie ma wstępu do mojego domu. Spokojnie, bo dostanie pan zawałek. Gniew ci zaszkodzi. Gdzie Alondra? Na kolacji z Lukasem. Z nimi też koniec. Nie chcę tu żadnego z braci Delmonte Monte. Czabita ma rację. Oni są przeklęci. Brian nie miał kontaktu z panem Pedrem. Nie wiem, o co chodzi z tą pracą. Nie masz prawa się tak do mnie zwracać. Zacznijcie się pakować. Mamy za dużo personelu. Przypomniałaś sobie coś? Pan Pedro kiedyś powiedział, że wyrzuci nas z rezydencji. Nigdy się tak nie zachowywał. Wyglądał jak diabeł. To dziwne, prawda? Zawsze był inny niż jego bracia. Brian chciał, żebym odeszła z Haciendy, ale nie powiedział dlaczego. Pedro groził Brianowi? Też chcę się z wami napić. Uważaj, żeby się nie upić. Bez obaw. Jeśli wypiję za dużo, zaniosę ją do domu. Dużo słyszeliśmy o panu Severianie. Może opowiesz nam coś o mamie? Była prawdziwą świętą. Święta Katalina. Nie chodzi o to, że była moją matką. Była niezwykłą kobietą. Piękną, inteligentną, o złotym sercu i dobrych intencjach. To wszystko prawda. Szkoda, że odeszła tak młodo. Była bardzo szczodra. Wiecie, co przekazała dzieciom? Siłę, uczciwość i miłość, której potrzebowały. Za dużo wypiłeś. A ja martwiłem się o palomach. Pijani i dzieci zawsze są szczerze. Prawda jest taka, że matka Simona była święta. Wszystko wybaczyła mężowi. Nawet zdradę. Porozmawiajmy o czymś miłym. Powiem wprost. Bardzo lubiłem szefa, a on lubił kobietę. Wiem. Był z Deborą, z Irmą, z panią Rosą, nie z panią Rosą. Przysięgała, że nie. To było zanim wyszła za pana Prospera. Nawet modesto o to wiedziałem. Ale teraz już cała jesteś moja. Jestem w szoku po tym, co powiedziałeś. Herbata wystygła. To wszystko prawda? Też nie mogłem uwierzyć. Nie dam rady dłużej dźwigać tego ciężaru. Nie mogę powiedzieć modestowi. Nie chcę go zranić. Kto wie o kradzieży? Wiedział ojciec i wie też Dante. Dante wie? Tak. Muszę go zapytać o coś jeszcze. O co? Dante pomógł Pedrowi sfałszować informacje na temat zielonego pola. Okłamał mnie. Nie podoba mi się to. Mnie też nie. Coś jest między Pedrem a Dantem. Musiał mieć powód, żeby to zrobić. Oszukał mnie. Powiedział też, że jego syn jest w szpitalu, a to nieprawda. To bez sensu. Mówi, że zielone pole jest Pedra, chociaż wcześniej go wspierał. Pamiętasz? Chyba, że go zdradził. Jestem zmęczony. Wracajmy. Niech pan Agustin dokończy. Pani Rosa była z moim tatą przed ślubem z panem Prosperem? Czas spać. Powiem mu, to mój szef. To prawda. Zabierz dziadka, żeby wytrzeźwiał. Chodź, dziadku. Mama pewnie się martwi. Chodź ze mną. Niby czemu. Spokojnie. No i co? Nabruździłem. Też się zbieramy. Dziękuję za drinki. Na koszt firmy. Uważaj na siebie. Idziesz spać, Cornelio? Za chwilę. Muszę oczyścić umysł. To tylko przypuszczenia. Może go zdradził, a może nie. Też nie wiem, czy nasze domysły są prawdziwe. Kocham mojego brata. Miałem chronić go przed światem, przed nim samym i przed śmiercią. Saro, nie. Uspokój się. Przestraszyłaś mnie. Co z tobą? Mówiłam, że w ciąży nie powinnaś pić herbaty. To niebezpieczne. Może zaszkodzić dziecku. Cieszę się, że o nią dbasz. Przestraszyła mnie. Później już zbieram się. Będzie dobrze. Dobranoc. W końcu poszedł. Chodźmy spać. Nie. Musimy porozmawiać. Jestem zmęczona. Lekarz kazał mi odpoczywać. Pogadamy jutro. Nie, teraz. Dlaczego pojechałaś do Hacienda? Musiałam coś załatwić. Sprawiłaś więcej problemów. Zniszczyłaś portret pani Kataliny i taty. Naopowiadałaś Juanowi bzdury. Nieprawda, wyolbrzymiają. Sama widziałam i słyszałam. Powiedziałaś, że chciałam rozdzielić braci, a to nieprawda. Nie rób tego więcej. Dokończymy jutro. Sprzątnij to. Nawet herbaty nie wypiła. manos rękach fortuna Fortunę. mi rancho comparto alegría caminando entre las Dobrze, że jesteś, Widzę, że humor panu dopisuje. Dziękuję za wam. Nie jak zdrowie? Bardzo dobrze. Jestem gotów do pracy. Świetnie. Próbowałem skontaktować się z panem Dantem, ale nie udało mi się. Sprawdźmy. Pani Alamillo, jest Dante? Nie, od wczoraj nie mam z nim kontaktu i bardzo się martwię. Późno już. Nie dla mnie. Idę prosto do stajni. Dziękuję za wszystko. Za to, że nie wątpisz w moją miłość. Wciąż jestem zła za to, co zrobiłeś mojej siostrze. Niektórym trzeba pomóc otworzyć oczy. Może masz rację? Zajrzę do niej. Źle się czuję. Mam kacę. Więcej nie piję. No, może trochę. Jak tam kacę, dziadku? Nie tak głośno. Powiedz mu coś. Nieźle się załatwiłeś. Synu, porozmawiajmy zanim wyjdziesz. O czym? Nie mówiłeś, że pani Sara dała ci podwyżkę. To ma związek z Pedrem? Rozmawialiście? Z nikim nie rozmawiałem. Idę, bo się spóźnił. Byłam w posiadłości. Sara wszystko mi powiedziała. Nie wrócę tam. Dajcie spać. Dzień dobry, Brianie. Przeszło ci, czy wciąż jesteś zła? Nie będę się z tobą kłócić Powiem ci coś, tylko się nie denerwuj Wracam do Hacienda Świetny pomysł Spakuję walizki Nie zrozumiałaś Ja wracam Ty nie Nie możesz mi tego zrobić to nie podlega dyskusji. Córeczko, robię wszystko dla Twojego dobra. Poświęciłam się dla Ciebie. Nie płacz, nie dam się na to nabrać. Wiesz, co mnie cieszy? Że żyjesz. Przykro mi, że byłaś bliska śmierci i znajdę winowajcę. Ale myślałam, że się zmieni, że w końcu dojrzejesz. Jak możesz tak mówić? Nie zależy ci na matce? I jesteś złą córką, niewdzięcznicą. Traktujesz mnie tak, bo teraz masz juana. Dobrze wierzę, że to nieprawda.

Nie spodziewałam się tego po tobie. Wybacz mi. Sprowokowałaś mnie. To się więcej nie powtórzy. Oczywiście, że nie. Andrzej. Andrzej w Dzień dobry, pani Portillo. Pani córka wyszła? Tak. Mamy pracowity dzień. Śpieszę się. Mogę wejść? Proszę. Nadal chodzi pani na wizyty kontrolne? Tak. Jeszcze nie wyzdrowiałam. Więc powiem krótko. Mamy wyniki analizy składu wina. Zawiera dużą ilość metanolu. Ktoś chciał panią zabić. Rozmawialiśmy z pracownikami firmy, która dostarczyła paczkę, ale nie dowiedzieliśmy się niczego istotnego. Czyli to koniec śledztwa? Zgadza się. Dlatego chciałem zapytać, czy kogoś pani podejrzewa? Tak. Przeklętego Dantego Alamillo. Nie mogę go znaleźć. Jestem pewna, że się ukrywa, bo jest winny. Przygotuję nakaz zatrzymania i przesłucham go. Sądziłam, że status społeczny da mi szczęście. Wydać córkę za dobrą partię, mieć posiadłość... Pokazać wszystkim, że mnie stać. Ale czy na tym polega szczęście? Najważniejsze, że zmienia się pani dla swojej rodziny. Męża, córek. Nie chcę, żeby moje córki takie były. Żeby nie poznawały siebie w lustrze. Wciąż ma Pani czas rozwiązać rodzinne problemy. Proszę uwierzyć. Dziękuję. Nie stanę się inną osobą, ale mogę sobie wybaczyć, bo moje córki potrzebują silnej mamy, prawda? Tak.